43. Przegląd Piosenki Aktorskiej we Wrocławiu.
W jednym z numerów śpiewałeś "Świat oszalał". Czy rzeczywiście piosenki są jakąś receptą na to, aby nie oszaleć w tym świecie?
Aha, <laughs> okej. Nie no, zdecydowanie. Znaczy, wiesz co, na pewno tak, wiesz, ja nie jestem jedyny i oczywiście nie pierwszy, który na to wpadł. Salvador Dali mówi, że gdyby nie tworzył, to by musiał się poddać szaleństwu, wiesz. I to jest coś takiego, że jednak z jednej strony artyści, twórcy właściwie funkcjonują w czymś rodzaju kontrolowanego szaleństwa i to w związku z tym ta twórczość im pozwala nie utracić tej kontroli nad szaleństwem, co jest, przełożyć ją na właśnie na czy muzykę, czy na cokolwiek, na obraz. A z ludźmi, no to też, wiesz, to też nie jest nic nowego. Już starsi panowie, Jerzy Wasowski, Remi Przybora śpiewali po to łączą słowo z dźwiękiem kompozytor i ten drugi, żebyś nie był bez piosenki, żebyś czasem jej nie zgubił, żebyś w sytuacji trudnej mógł lub mogła westchnąć z wdziękiem. Życie czasem nie jest cudne, ale przecież mam piosenkę. <laughs> Także to jest, wiesz, zawsze ta sama odpowiedź. Tak. <laughs>
W telewizji festiwalowej jest niejaki Zielak, legendarna osoba w środowisku. Warto dodać, że też gościł jeden z ofowych spektakli na swojej scenie w Warszawie na ulicy Ząbkowskiej. Ale Zielu, przez lata współpracowałeś z Tomkiem Lipińskim, więc prawdopodobnie nie jesteś obiektywny, aczkolwiek myślę, że to były dla ciebie wielkie emocje.
No, ogromne emocje. Tomek nie koncertował półtora roku przede wszystkim i jakby wszystkie kawałki są już znane, te aranże nowe, świetne. Foto is Color, kawałek nie grany od 40 lat, Dzisiaj zabrzmiał pierwszy raz premierowo. Myślę, że Tomek go będzie częściej grał i bardzo się ogromnie cieszę, że wrócił na scenę i to, co powiedział, też było bardzo dojmujące, że scena jest po to, żeby przekazywać dobre rzeczy, dobre wartości i dlatego on postanawia po prostu jednak dalej grać.
Nie będziesz szła sama, chyba że chcesz, chyba że chcesz, chyba że chcesz, chyba że chcesz, chyba że chcesz.
To jednak wydawałoby się, nie jest wcale muzyka do jakiegoś takiego swobodnego kreowania, tańczenia, raczej wiesz, no może pogo w Jarocinie, błoto i tak dalej, a jednak wydawało mi się właśnie, że kreujesz po prostu jakiś swój wewnętrzny świat, który komentuje gdzieś tam tę muzykę.
No, odnośnie piosenek zawsze jest interpretacja i można z muzą rozmawiać. Można mieć synchron, można reagować, więc ja mam takie wrażenie, że akurat z tą piosenką Tomka rozmawiam.
To jakiś piękny pomysł, aby zakończyć przegląd piosenki aktorskiej właśnie takim koncertem.
Surowym, prawdziwym, szczerym i no, mówiącym ważne słowa dla nas. I okazuje się, że od wczesnych lat 80. do dzisiaj historia kołem się toczy i teksty Tomka są dla nas bardzo ważne.
I to wszystko, dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że uda nam się raz.
Nigdy wcześniej nie miałem do końca z taką materią do czynienia, szczególnie z taką konwencją, jaką sobie obrał Marcin, i cieszę się, że mogłem się spotkać z tymi ludźmi. No i jestem no grubo zaskoczony faktem, że to tak rezonowało. Że jakiś duch się uruchomił po prostu, szczególnie w widzach, którzy tak, a nie inaczej zareagowali na to, co się stało na scenie.
Myśmy się bardzo też krępowali tej publiczności, tej sceny, bo ten zespół jest jakby ateatralny w takim sensie tych umów, tych ustawień i tak dalej, ale Marcin Liber, który sobie to wymyślił, bo to on tak naprawdę wymyślił, wpuścił to jakby w pewnym sensie taką substancję, po której sami nie wiedzieliśmy, co się wydarzy. Okazja jakby była należyta, że to jest ten moment, że mogliśmy to zrobić i wydaje mi się, że po prostu myśmy mieli radość z tego i wysłaliśmy tą radość do publiczności i chyba to po prostu zostało dobrze odebrane. Zawsze jest przykro, że się trzeba spotkać trochę za późno, no ale pewnie te rzeczy zostaną, o to chodzi, żeby one zostały. Jeśli ci ludzie wyjdą z jakąś fajną myślą i z czymś, co w sercu jest ciepłe, to super. To chyba o to chodziło. Jacek zawsze jakby grając wysyłał sygnał bardzo może okrężną drogą, ale bardzo dobrze to jakby trafiało ostatecznie do ludzi, więc bardzo się cieszę.
Dziękuję ci, chłopie. Kurde. Dobra, Marcin, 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 opowiadaj, słuchaj, czy ty widziałeś, co się działo na widowni? Czy widziałeś, jak to rezonowało? Po prostu to ja nie wiem w ogóle, jakie zadać pytanie, bo ja jestem rozwalony kompletnie.
Nie wiem, nie było mnie tutaj. <laughs> Żartowałem.
Bardzo dziękuję za tę sesję.
Jak wpadłem na to, że to może być o Budyniu, że to może być pogodne i to, czego my pragniemy teraz, w tych czasach takiej całej rozpierduchy, że potrzebujemy jakiejś otuchy i uśmiechu i mówię sobie, jest dobry temat, jak jest dobry temat, to nie trzeba robić, znaczy to się uda, nie? To tak sobie pomyślałem.
That
Szczęśliwy?
Bardzo. Bardzo. Jeżeli szczęście wiąże się z takim zmęczeniem, to chcę być permanentnie zmęczony.
Dziękuję ci bardzo za tę galę. Naprawdę to było coś niezwykłego.
Dla mnie też to przede wszystkim jest bardzo ważna gala. I to nawet nie chodzi o to, że nasz przyjaciel odszedł, tylko że jest wielkim artystą. Był wielkim artystą, zrobił mnóstwo pięknych pieśni i warto je eksponować, pokazywać światu.
To był jakiś taki terapeutyczny proces, jakieś w ogóle metafizyczne przeżycia. Totalnie. Ja się z Jackiem poznałam tutaj na PPA przy Operafolii. Tutaj mi powiedział pierwszy raz, kocham cię, tutaj mi powiedział, zrobimy dziecko, weźmiemy ślub. I dla mnie to jest takie zamknięcie jakiegoś etapu po prostu, no totalne emocje, różne, wszystkie, wszelkie. Jeszcze na tym drugim była Jagoda, nasza córka i Kubuś, jego syn, i tyle przyjaciół, że dzisiaj mi jeszcze bardziej waliło serce niż o 16, nie? Teraz o 20. Ale jestem bardzo wdzięczna, że mogłam tego doświadczyć, że byłam na tej gali i że się odważyli na ten pomysł cały. I duch Jacka działa, duch Pogodno, to jest niesamowite. Się tak zastanawiam, czy kurde, czy tak musi być, że musi ktoś umrzeć, żeby się coś za przeproszeniem wyjebało w kosmos i żeby się uwolniło coś niesamowitego.
Nie bałaś się, biorąc udział w tym projekcie, że na przykład cię rozwali, że nie będziesz, że twój profesjonalizm jako aktorki po prostu nie zadziała i że wejdziesz na scenę i nie wiem.
Oczywiście, że się bałam, ale jestem bardzo odważna. No. Biorąc Jacka za męża, też się bałam. Nie no, odwaga zamiast lęku. Odwaga i do przodu.
Pani miała taki ruch, że aż się buty rozeszły. Pani miała taki ruch, że aż się buty rozeszły. Jestem
Mnie na przykład rozwaliło kompletnie, ja w zasadzie straciłem swój profesjonalizm, nie wiem jak konstruować pytania, jestem cały w emocjach a czy do ciebie też to przemówiło?
Tak, oczywiście, no ja siedziałem blisko ciebie, widziałem, jak tobą miota, wstawałeś, siadałeś, wstawałeś, siadałeś, krzyczałeś, to było fantastyczne, ta energia oczywiście się przeniosła, mimo mrzawki jest pogodno, także no ekstra, no ekstra, aż się rwało, aż to za ciasno było, żeby po prostu się tam ruszać.
Przestajesz chcieć coś na zawsze, przestajesz, więc przestajesz bać się. Tak, To teraz, tak, tak, to teraz.
Ja muszę powiedzieć, że mi się mało rzeczy w ogóle podoba ostatnio w sztuce, ale przyznaję, że zobaczyłbym ten spektakl jeszcze raz. Bardzo mi się podobało. No, myślę, że to jest też kwestia, że dobry tak zwany materiał. Nienawidzę tego słowa, nienawidzę mówić o piosenkach, że to jest materiał, chociaż artyści tak mówią, ale no po prostu świetna baza dla aktorów, też sporo kapitalnych głosów i kreacji. Naprawdę dobra gala, gratuluję.
Co było, było kiedyś. Co będzie, będzie kiedyś. W zasadzie teraz to kiedyś już. To to samo kiedyś, to to samo kiedyś, to samo kiedyś, to samo kiedyś już.